Witajcie na moim kanale. Są miejsca, w których czas się zatrzymał, a sekrety wsiąkają w stare mury jak wilgoć. Miejsca, gdzie echo niewyjaśnionych zdarzeń z przeszłości wciąż wibruje w powietrzu, czekając, aż ktoś przez przypadek poruszy odpowiednią strunę. Dziś zabiorę was do jednego z takich miejsc, małego drewnianego kościółka zagubionego gdzieś na Podlasiu, w którym miałem okazję spędzić kilka letnich tygodni. Pojechałem tam, by w ramach studenckich praktyk skatalogować stare księgi i pomóc w drobnych pracach konserwatorskich. Spodziewałem się nudy, kurzu i monotonii. Nie spodziewałem się, że stanę się ostatnim rozdziałem historii, która rozpoczęła się na długo przed moim urodzeniem. Historii o nagłym zniknięciu, złamanym sercu i tajemnicy strzeżonej przez stare, zakurzone lustro w zakrystii. Opowiem wam o tym, jak zwykłe, wakacyjne zajęcie zmieniło się w prywatne śledztwo. To nie jest kryminał z pościgami i strzelaniną. To opowieść o szeptach przeszłości, o potędze niedopowiedzeń i o tym, jak jeden mały, zapomniany przedmiot może rzucić nowe światło na tragedię, z którą cała lokalna społeczność dawno już się pogodziła, zamykając ją w szufladce z napisem „Sprawy niewyjaśnione”. Ta historia to dowód na to, że każdy przedmiot ma swoją pamięć. Stare lustro, które przez lata odbijało twarze kolejnych księży i ministrantów, stało się niemym strażnikiem sekretu. Czekało cierpliwie, aż ktoś zechce zajrzeć głębiej, poza własne odbicie i odkryje to, co zostało celowo ukryte przed światem. A kiedy już to odkryłem, nic nie było takie, jak się wydawało. Zanim zaczniemy tę podróż w przeszłość, zostawcie subskrypcję, by nie ominęły was kolejne opowieści o tajemnicach, które kryją się tuż pod powierzchnią naszej codzienności. Przygotujcie się na historię, która pachnie starym drewnem, woskiem i kurzem, ale przede wszystkim zapachem niewypowiedzianego żalu. To historia o kopercie, która nie zawierała listu, a mimo to niosła w sobie najważniejszą wiadomość. A teraz przenieśmy się do tej cichej, wiejskiej parafii. Do miejsca, gdzie lato było leniwe, powietrze gęste od zapachu lip, a ja byłem tylko zwykłym studentem, który nie miał pojęcia, że za chwilę stanie się powiernikiem tajemnicy sprzed 20 lat. Tajemnicy młodego organisty, który pewnego dnia po prostu zniknął, zostawiając po sobie tylko ciszę i jedno dręczące wszystkich pytanie. Dlaczego? Nazywam się Piotr. Jestem studentem historii sztuki i tamto lato w ramach obowiązkowych praktyk trafiłem do małej parafii we wsi o nazwie Grabowo. Moim zadaniem było zinwentaryzowanie starych ornatów i ksiąg w zakrystii miejscowego drewnianego kościoła.
Praca była monotonna, ale miała swój urok. W starych murach czułem spokój, a proboszcz, sędziwy ksiądz Henryk, był dobrym człowiekiem, który zostawiał mi dużo swobody. Zakrystia była pomieszczeniem, w którym czas zatrzymał się chyba w latach 70. Masywne, dębowe szafy, zapach naftaliny i stęchlizny. Na jednej ze ścian wisiało duże, ciężkie lustro w zmatowiałej drewnianej ramie. Było tak stare, że jego tafla ukazywała nieco zdeformowane, falujące odbicie. Pewnego dnia, walcząc z wszechobecnym kurzem, postanowiłem je zdjąć i wyczyścić ścianę za nim. Było cięższe, niż myślałem. Gdy w końcu, z trudem, uniosłem je i oparłem o szafę, zobaczyłem coś, co nie pasowało do reszty. W szczelinie między deskami ściany a resztkami starej tapety tkwiła niewielka, pożółkła koperta. Była cienka, jakby pusta w środku. Wyjąłem ją ostrożnie. Nie miała adresata ani nadawcy. Na jej froncie starannym, wyblakłym atramentem napisano tylko jedną rzecz – datę. 12 lipca 2004. Początkowo ta data nic mi nie mówiła. Byłem wtedy dzieckiem. Ale gdy wieczorem, przy kolacji, wspomniałem o znalezisku księdzu Henrykowi, jego twarz momentalnie spoważniała. Spojrzał na mnie znad talerza z zupą i powiedział cicho: to dzień, w którym zniknął Paweł. Paweł był młodym, niezwykle utalentowanym organistą, który wychował się w tej parafii. Jego nagłe zniknięcie było największą tajemnicą i traumą Grabowa. Oficjalnie uznano, że po prostu wyjechał, szukając lepszego życia w mieście, choć nikt w to do końca nie wierzył. Szeptano o wypadku w pobliskim lesie, o nieszczęśliwej miłości, a nawet o samobójstwie. Sprawa po latach ucichła, ale pamięć o Pawle pozostała. A teraz ja trzymałem w ręku kopertę z datą jego ostatniego dnia w tej wsi. Czułem dreszcz emocji. To nie mogło być przypadkowe znalezisko. Ksiądz Henryk wziął ode mnie kopertę i delikatnie ją otworzył. W środku nie było listu, co było dziwne. Znajdowały się tam tylko dwie rzeczy. Pierwszą była mała, czarno-biała fotografia przedstawiająca Pawła, uśmiechniętego obok nieznajomej dziewczyny o smutnych oczach. Drugą rzeczą był mały, zardzewiały klucz od szafki lub szuflady. Patrzyliśmy na te przedmioty w milczeniu, a zakurzona zakrystia nagle stała się miejscem wielkiej tajemnicy. Ksiądz Henryk wpatrywał się w klucz, jakby próbował sobie coś przypomnieć. Jego czoło poorane było głębokimi zmarszczkami namysłu. Ten klucz, mruknął w końcu. Wygląda znajomo. Paweł miał zawsze przy sobie taki mały pęk kluczy. Do organów, do swojej szafki na chórze.
Spojrzał na mnie, a w jego oczach pojawił się błysk. Chodź ze mną, Piotrze. Myślę, że wiem, co to za klucz. Zaprowadził mnie po skrzypiących, stromych schodach na chór. Stały tam stare, monumentalne organy, milczące od lat. Po zniknięciu Pawła nikt nie potrafił na nich grać z taką samą pasją. Nowy organista przywiózł ze sobą nowoczesny instrument elektroniczny, a te stare, piszczałkowe pokryły się grubą warstwą kurzu i zapomnienia. Podeszliśmy do małej szafki wbudowanej w bok instrumentu. Służyła do przechowywania nut. Ksiądz Henryk włożył zardzewiały klucz do zamka. Pasował idealnie. Z lekkim oporem przekręcił go i drzwiczki otworzyły się z cichym skrzypnięciem. W środku zamiast pożółkłych nut leżał niewielki, oprawiony w skórę notatnik. To był pamiętnik. Proboszcz wziął go do rąk z nabożną ostrożnością. Na pierwszej stronie widniało imię i nazwisko. Paweł Malinowski. To był pamiętnik zaginionego organisty. Usiedliśmy na ławce na chórze, a ksiądz Henryk, założywszy okulary, zaczął czytać na głos. Pismo Pawła było pełne emocji. Opisywał swoje życie w Grabowie, swoją miłość do muzyki i poczucie osamotnienia w małej społeczności. Ale głównym tematem jego zapisków, który pojawiał się na każdej stronie, była ona. Dziewczyna ze zdjęcia. Miała na imię Ewa. Z pamiętnika wyłaniał się obraz głębokiej, ale zakazanej miłości. Ewa była córką najbogatszego człowieka we wsi, bezwzględnego przedsiębiorcy o nazwisku Sitek, który dorobił się majątku w niejasnych okolicznościach na początku transformacji ustrojowej. Sitek gardził Pawłem. Uważał go za biedaka niegodnego jego córki. Zabronił im się spotykać, grożąc chłopakowi, że go zniszczy. Czytaliśmy dalej, strona po stronie, zagłębiając się w dramat dwojga młodych ludzi. Paweł i Ewa spotykali się w tajemnicy, planując wspólną ucieczkę. Ich miłość była desperacka i pełna lęku przed ojcem dziewczyny. Paweł pisał o tym, jak bardzo się boi, ale jednocześnie jak miłość do Ewy daje mu siłę. Zapiski stawały się coraz bardziej gorączkowe w miarę, jak zbliżaliśmy się do daty z koperty. Ostatnie wpisy w pamiętniku pochodziły z lipca 2004 roku. Były pełne napięcia i nadziei. Paweł i Ewa podjęli ostateczną decyzję. Mieli uciec razem. Plan był prosty, ale ryzykowny. Paweł miał czekać na Ewę o zmierzchu 12 lipca przy starej, opuszczonej kapliczce w lesie, na skraju posiadłości Sitka. Stamtąd mieli razem pójść na stację kolejową w sąsiednim miasteczku i na zawsze opuścić Grabowo.
Ostatni wpis, napisany rankiem 12 lipca, był krótki, ale przepełniony emocjami. Dziś jest ten dzień. Dzień, w którym zaczyna się nasze nowe życie. Boję się, ale wiem, że muszę to zrobić. Zostawiłem dla niej znak za lustrem, klucz i nasze zdjęcie. Jeśli go znajdzie, będzie wiedziała, że czekam. Ewo, moja miłości, do zobaczenia wieczorem. Na zawsze twój, Paweł. To było ostatnie, co napisał. Skończyliśmy czytać. W kościele panowała absolutna cisza. Ksiądz Henryk zamknął pamiętnik i zdjął okulary, przecierając zmęczone oczy. Więc to tak było, wyszeptał. Planowali ucieczkę. Ale co poszło nie tak? Dlaczego on zniknął, a ona została? To było pytanie, które zawisło między nami w gęstym, zakurzonym powietrzu chóru. Pamiętnik ujawnił tajemnicę, ale jednocześnie stworzył nową, jeszcze bardziej bolesną. Spojrzałem na zdjęcie. Paweł i Ewa. Wyglądali na nim na szczęśliwych, ale w oczach dziewczyny było coś, co teraz rozumiałem. To był strach. Strach przed ojcem. Zaczęliśmy rozmawiać z księdzem Henrykiem, próbując poskładać w całość wspomnienia sprzed 20 lat. Proboszcz przypomniał sobie, że właśnie w tamtym czasie Sitek nagle, bez słowa wyjaśnienia, wysłał Ewę do jakiejś prywatnej szkoły z internatem w Szwajcarii. Twierdził, że to dla jej dobra, dla jej edukacji. Wszyscy myśleli, że to kolejny kaprys bogacza. Ale data jej wyjazdu. Ksiądz Henryk zmarszczył brwi, sięgając w głąb pamięci. To było tuż przed zniknięciem Pawła. Może dzień, może dwa wcześniej. Ludzie mówili, że Ewa nie chciała jechać, że ojciec ją zmusił. W naszych głowach zaczął kiełkować straszny, tragiczny scenariusz. Prawda, która powoli się wyłaniała, była o wiele gorsza niż prosta historia ucieczki, która się nie powiodła. Sitek musiał dowiedzieć się o ich planie. Musiał odkryć, że chcą uciec. I postanowił temu zapobiec w najokrutniejszy możliwy sposób. Nie zabił Pawła. Zrobił coś znacznie gorszego. Zniszczył ich oboje, używając kłamstwa jako broni. Wyobraziliśmy sobie ten scenariusz z przerażającą wyrazistością. Sitek, dowiedziawszy się o planowanej ucieczce, siłą wysyła córkę za granicę. Być może mówi jej, że Paweł ją oszukał, że wziął od niego pieniądze za to, by ją zostawił. Być może mówi jej cokolwiek, co złamie jej serce i wolę walki. Ewa zamknięta w szkole tysiące kilometrów stąd, nie ma jak skontaktować się z ukochanym. Jest więźniem w złotej klatce.
A Paweł? On, niczego nieświadomy, idzie tego wieczoru do leśnej kapliczki. Czeka. Mija godzina, potem druga. Nadchodzi noc. Ewa się nie pojawia. Co musiał wtedy czuć? Rozpacz, upokorzenie, poczucie zdrady. Był przekonany, że go wystawiła, że stchórzyła, że wybrała bogactwo ojca zamiast miłości. Jego serce pęka na milion kawałków. Tego samego dnia Sitek mógł rozpuścić we wsi plotkę, że jego córka zerwała z biednym organistą. Zrozpaczony i upokorzony Paweł nie wraca już do wsi. Po co miałby wracać? Do miejsca, które przypominałoby mu o jego złamanym sercu. Po prostu idzie przed siebie, wsiada do pierwszego pociągu jadącego w nieznanym kierunku i znika na zawsze. Zaczyna nowe życie gdzieś indziej, z piętnem zdrady wypalonym w duszy. A w Grabowie wszyscy myślą, że porzucił ich bez słowa. Ten obraz był tak bolesny i tak prawdopodobny, że poczułem fizyczny ból w klatce piersiowej. To nie była historia o morderstwie. To była tragedia o zniszczonej miłości, o manipulacji i okrucieństwie jednego człowieka, który dla własnej dumy zniszczył życie dwojga młodych ludzi. Koperta za lustrem nie była listem pożegnalnym. Była ostatnim znakiem nadziei, który nigdy nie dotarł do adresatki. Musimy ją znaleźć. Powiedziałem cicho, ale z determinacją. Musimy odnaleźć Ewę. Ona musi poznać prawdę. Musi dowiedzieć się, że on na nią czekał. Ksiądz Henryk spojrzał na mnie i kiwnął głową. Wiedział, że mam rację. To był nasz obowiązek wobec Pawła i jego pamiętnika, który przypadkiem trafił w nasze ręce. Byliśmy mu to winni. Zadanie nie było łatwe. Sitek zmarł kilka lat wcześniej, a po jego śmierci wszelki słuch po Ewie zaginął. Sprzedała rodzinną posiadłość i wyjechała. Ale żyli jeszcze ludzie, którzy ją pamiętali. Zaczęliśmy nasze małe, prywatne śledztwo, napędzani poczuciem misji, by po 20 latach naprawić, choć w niewielkim stopniu, straszliwą niesprawiedliwość, która wydarzyła się w tej małej, cichej wsi. Nasze poszukiwania trwały kilka tygodni. Rozmawialiśmy ze starszymi mieszkańcami, przeglądaliśmy stare księgi parafialne. W końcu, dzięki pomocy znajomego księdza z kurii, udało nam się znaleźć trop. Ewa Sitek, a właściwie Ewa Nowak, bo po latach przyjęła nazwisko panieńskie matki, mieszkała we Wrocławiu. Była nauczycielką w jednym z liceów. Nigdy nie wyszła za mąż. Ta informacja uderzyła mnie szczególnie mocno.
Ksiądz Henryk uznał, że to ja powinienem do niej pojechać. Byłem młodszy, byłem osobą z zewnątrz. Moja obecność mogła być dla niej mniejszym szokiem niż widok proboszcza z przeszłości, która z pewnością była dla niej bolesna. Zgodziłem się, choć czułem ogromny ciężar odpowiedzialności. Wziąłem ze sobą pamiętnik Pawła, zdjęcie i mały, zardzewiały klucz. Podróż do Wrocławia była pełna przemyśleń. Co jej powiem? Jak zareaguje? Czy rozdrapywanie starych ran po 20 latach ma sens? Ale za każdym razem, gdy nachodziły mnie wątpliwości, przypominałem sobie ostatnie zdanie z pamiętnika Pawła. Na zawsze twój. Musiała to poznać. Musiała dowiedzieć się, że jego miłość była prawdziwa, aż do samego końca. Odnalezienie jej szkoły nie było trudne. Czekałem na nią po lekcjach. Gdy wyszła z budynku, od razu ją poznałem. Była starsza. Na jej twarzy widać było ślady minionych lat, ale to wciąż była ta sama dziewczyna ze zdjęcia. Te same smutne oczy. Podszedłem do niej i przedstawiłem się. Powiedziałem, że przyjeżdżam z Grabowa i mam dla niej coś, co zostało znalezione w starym kościele. Jej twarz pobladła, gdy usłyszała nazwę wsi. Zaprosiła mnie do pobliskiej kawiarni. W milczeniu położyłem na stole pamiętnik, zdjęcie i klucz. Patrzyła na te przedmioty, jakby były duchami z innego świata. Jej ręce drżały, gdy sięgała po zdjęcie. A potem otworzyła pamiętnik. Widziałem, jak czyta pierwsze strony, a po jej policzkach zaczynają płynąć łzy. Siedziałem w ciszy, nie śmiąc jej przeszkadzać. Dałem jej czas. Czytała długo, od czasu do czasu wstrzymywana przez spazmy płaczu. Klienci kawiarni zerkali w naszą stronę, ale ja nie zwracałem na nich uwagi. Byłem świadkiem chwili, w której prawda po 20 latach docierała do osoby, która potrzebowała jej najbardziej. To było bolesne, ale i oczyszczające. Kiedy skończyła, zamknęła pamiętnik i spojrzała na mnie oczami pełnymi bólu, ale też dziwnego spokoju. Więc on czekał, wyszeptała, a jej głos był ledwo słyszalny. Mój ojciec powiedział mi, że Paweł uciekł, że wziął od niego pieniądze i wyjechał beze mnie. Powiedział, że nigdy mnie nie kochał, że chodziło mu tylko o majątek. Uwierzyłam mu. Jak mogłam nie wierzyć? Miałam 17 lat, byłam zamknięta w szkole na końcu świata, a on był moim ojcem. Opowiedziała mi swoją historię. O tym, jak ojciec odkrył ich plan i wpadł w furię. O tym, jak następnego dnia siłą wepchnął ją do samochodu i zawiózł na lotnisko. O latach spędzonych w Szwajcarii, które były dla niej więzieniem. O powrocie do Polski już po śmierci ojca. O życiu w poczuciu bycia porzuconą i zdradzoną przez jedyną osobę, którą kiedykolwiek naprawdę kochała. Przez te wszystkie lata nienawidziłam go. Kontynuowała.
A łzy znów napłynęły jej do oczu. Nienawidziłam go za to, że mnie zostawił, że był tchórzem. A on czekał. Mój Boże, on tam był i myślał, że to ja go zdradziłam. Ten moment uświadomienia sobie podwójnej tragedii, symetrycznego bólu, który oboje przeżywali, był wstrząsający. Okrucieństwo jej ojca okazało się być doskonałe w swojej precyzji. Zapytała mnie o każdy szczegół znaleziska. O lustro, o kopertę, o księdza Henryka. Słuchała z uwagą, jakby próbowała poskładać swoje rozbite wspomnienia w nową, spójną całość. Prawda była bolesna, ale uwalniająca. Zdejmowała z Pawła piętno zdrajcy i kładła je tam, gdzie było jego miejsce, na jej ojcu. Ale przede wszystkim zdejmowała ciężar z jej własnego serca. W końcu wzięła do ręki mały, zardzewiały klucz. Zawsze się zastanawiałam, co się stało z tym kluczem, powiedziała z delikatnym uśmiechem przez łzy. To był nasz symbol. Mówił, że organy to jego dusza, a ten klucz otwiera do niej drzwi. Dając mi go, dawał mi siebie. W tej chwili zrozumiałem, że moja misja dobiegła końca. Pamiętnik i jego zawartość wróciły do osoby, dla której były przeznaczone. Pożegnaliśmy się. Ewa podziękowała mi w sposób, którego nigdy nie zapomnę. W jej oczach nie było już tylko smutku. Pojawił się w nich spokój. Ból po stracie z pewnością pozostał, ale został oczyszczony z trucizny kłamstwa. Wracając pociągiem do Grabowa, czułem głębokie poczucie spełnienia. Nie rozwiązałem zagadki kryminalnej. Pomogłem jedynie dostarczyć list miłosny z 20-letnim opóźnieniem. Moje praktyki w Grabowie dobiegły końca. W ostatnim dniu pobytu poszedłem jeszcze raz na chór. Stałem przed starymi, milczącymi organami i myślałem o Pawle, o jego talencie, miłości i złamanym sercu. O jego dalszych losach prawdopodobnie nikt się już nie dowie. Czy założył gdzieś rodzinę? Czy wciąż grał? A może zmarł w samotności? Te pytania musiały pozostać bez odpowiedzi. Ksiądz Henryk odprowadził mnie na przystanek autobusowy. Uścisnęliśmy sobie dłoń. Dobra robota, Piotrze, powiedział. Zrobiłeś więcej, niż się od ciebie wymagało. Dałeś tej historii spokój. Wiedziałem, że ma rację. Czasem sprawiedliwość nie polega na ukaraniu winnych, ale na przywróceniu prawdy i godności ofiarom. A w tej historii ofiarami byli oboje, Paweł i Ewa. Wyjechałem z Grabowa odmieniony.
Ta historia nauczyła mnie, że pod powierzchnią małych, sennych miasteczek mogą kryć się dramaty godne greckiej tragedii. Że ludzkie losy są kruche i często zależą od jednego kłamstwa, jednego niedopowiedzenia, jednej chwili czyjejś pychy lub okrucieństwa. I że miłość potrafi być siłą tak wielką, że jej echo przetrwa dziesiątki lat w starym pamiętniku ukrytym w milczących organach. Kilka miesięcy później dostałem list od Ewy. Napisała, że po naszym spotkaniu pojechała do Grabowa. Poszła do leśnej kapliczki, w to miejsce, gdzie Paweł na nią czekał. Napisała, że siedziała tam godzinami, płacząc, ale po raz pierwszy od 20 lat czuła, że nie jest sama, że jego duch, jego miłość wciąż tam jest. To było jej ostateczne pożegnanie i jednocześnie powitanie z prawdą. Do listu dołączony był niewielki pakunek. W środku znalazłem stary, skórzany pamiętnik. W liście Ewa wyjaśniła: należy do kościoła w Grabowie, do organów. Tam jest jego miejsce. Ja mam już swoje wspomnienia i prawdę. Dziękuję. Zrozumiałem. Pamiętnik nie był już tylko zapisem osobistej tragedii. Stał się częścią historii tego miejsca. Niemym świadkiem miłości, która była silniejsza niż kłamstwo. Kiedy następnym razem będziecie w jakimś starym kościele, spójrzcie na zakurzone instrumenty, na stare obrazy i lustra. Pomyślcie, ile tajemnic, ile ludzkich historii kryje się w ich milczeniu. Czasem wystarczy jeden ruch, jedno spojrzenie za kulisy, by odkryć opowieść, która czekała na swojego słuchacza. Tak jak opowieść o organiście z Grabowa, której ostatni akord miałem zaszczyt dopisać.